Re, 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 to on the stage. Chcę wypchany portfel mieć W biegu się nie potknę, się po I pomiesz zeto o faurekach Boga więc Ty pokaż się jak dostać w desi, zobacz Nie mam w oczach gniew i poza nim rozpalam Damn, z nikim się nie ścigam Daję ogień, rap, bangla Ty chcesz stać przed Panem Bogiem, kral Hanna MC z, z drogi, jestem minotaurem gry I biorę ich na rogi, które dorobiła by to synek co mówią na blokach Jakbym pierdolił dziewczynek, Którą ty tak strasznie kochasz A, Wiem to nie przegram Propsy mam je stale Reto burnejka stary kurwa ale dojebałeś Za ciebie jestem za mocny dorosły jak wiadę z nutą O takiej sile Miałem sos, nie miałem go. To lipa w chuj, raz staciał koks, raz mefedron i czułem się jak laki lakilu. Training z sa i do równacji. mi to trudno, bo teraz takie koksy jak ty to kurwa wciągam drupą. I lata między bitami, laski chcąbym bym dawał. fruta twoja panna jak origami, kurwa nie lada stuka. Oh, jesteś kotem. Muszę przyznać, bo kurwa przy tobie, czuję się jak satanista. Pierdolę sen, rozpędzam się i teraz mknę jak te zawet. w net, tak prawy serd, naprawić gręby z głowy mierz. Sent pierdolonych łamów do mnie, pana Grecji nie brak Są tą ma mam niepowtacany stan Alexis Teksas. Zabrudziłem no, mi noce, nie przy nim twoja armia ślady kopyc cęki zbroi. Dziś z nim na ojca. <mulatory> Łapie się za głowę, wszyscy wychodek mają studio. Wchodzą i wychodzą, a zostaje tylko kuchno. Mam super mocno, super flow, nie tęgą mine gardne. Pytają wciąż to, cię ugryzło się. Peter Parker, jestem jak dynamit i dymat Ci już mi wystarczy. Odkąd wszedłem do rabry, mam ich ze ich Zeus, ja nie jestem Bogiem, ja jestem jak Prometeus Na trakach daję wam ogień, No za spedalona na rap, gra, na Olimpie Głos się niesie, że dopiero będzie skandal, kiedy Dioks będzie w kadesie tem nie ma się co pierdolić, trzeba spuścić wpierdol tym Przez których ja muszę nosić pierdolone piętno I robisz z muzyki sobie jaja, kurwa nieodzownie wiem Jak nic to jaja bo to do chuja niepodobne jest Ty płacz Michał HF fit, fit, jak chcesz ode mnie fit, fit A jak jesteś z tych cip, to nie Zabierz go tym ze celu umar król, niech żyje król dino to jest w celi szacunek mam do weteranów Szacunku brak, jak i Jak rap gra 20 lat Bez mian, to chuj dziwany Stępy z kurowcu też lepiej Oddaj ze smajka twój po dupę potłucam Przecież morda nie sklanka, nie? I łapię wdech dziko please Wyprzedzam grę nie po Obudziłem Czy niech przy nim twoja on the states right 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 on the states on you're disconnected from your channel